Cześć, tu EzoDres i Alchemia.
Dzień dobry.
Dzisiaj w tym momencie bardzo ważny odcinek. Mieliśmy, kręciliśmy wcześniej mniej ważne, ale się nie udawało ich nakręcić, chyba dlatego, żebyśmy w końcu ten odcinek nakręcili. I o czym tutaj będziemy mówić? Częściowo nie nazwałbym tego proroctwami, ale tak jakby to, co teraz jest i to, co już na pewno jakby będzie. Lub w dużym prawdopodobieństwie. Niestety informacje nie są fajne w ogóle. W ogóle nie są fajne. Ja tu mam swoje notatki, gdzieś je zostawiłem, ale Alchemia ma to wszystko w głowie, bo to wczoraj sprawdzaliśmy i, i Alchemia gadała ciurkiem przez godzinę, ja tylko tam sobie pisałem.
Mam nadzieję.
I <clears throat> no i tak, no i tutaj e, głównie zaraz oddam głos Alchemii, tylko tak w skrócie y, powiem, że, mm, że dla Polski, świata generalnie nie jest fajnie, ale dla tych ludzi, którzy są jakby wyżej energetycznie, to po prostu będziemy się przyglądać, jak na świecie dzieje się coraz gorzej. Tak.
Tak, no ja spróbuję odtworzyć to, co um, mówiłam.
I, i, nie, i niestety to, co y, większość ludzi tych takich y, pięciowymiarowych i mówiących o tym nowym, wspaniałym świecie, no niestety y, nie wygląda to tak wspaniale i o tych całych słowiański, przyszłej słowiańszczyźnie i tak dalej, no wszystko, nic się z tego nie ziści.
Ty lepiej idź po ten zeszyt, bo trzeba...
A ja go mam.
A, to dobrze, to, to bardzo dobrze.
Ja mam. Ja jestem przygotowany.
No więc ja powiem tutaj jakby ze swojego punktu widzenia i tego, co mi się tutaj jakby wczytało. I mam nadzieję, że to będzie dość zrozumiałe i też staram się to mówić jakby w najbardziej nieemocjonalny sposób i też prosiłabym o to, żeby też się do tego jakby ustosunkować w taki właśnie sposób mało emocjonalny i też w zrozumieniu tego wszystkiego, ponieważ jest to mm, informacja. I tak jakby...
Tych informacji jest całkiem sporo, o każdej można by nakręcić osobny odcinek, więc one są tak też, kto coś zrozumie, to zrozumie, kto nie, to nie, ale to jakiś tam... <clears throat>
I tak, pierwszą sprawą było...
Nie jest to przekaz, tak jak Jackowski gada, że wszyscy załapią, bo po prostu Gada to od kilku lat to samo na przykład.
Mhm. No właśnie, jak się gada od kilku lat to samo, to potem tak jest.
I o nim, o nim
I pierwszy, e, pierwsza informacja była jaka?
i to a, że wchodzimy w, w moment na tej takiej najgorszej fali.
Aha. No i teraz tak, e, z tego całego roku, w którym jesteśmy, mamy mm, poza sobą tę pierwszą fazę y, koronawirusa. E, wchodzimy oczywiście w jakimś tam stopniu w normalność tak zwaną, która już nie jest normalnością taką, e, jaka była, więc te zmiany nastąpiły. E, energetycznie natomiast e, wchodzimy w bardzo nieciekawy okres, który będzie naprawdę y, już y, bardzo mocno weryfikujący. Y, nie y, o tyle ener- znaczy energetycznie też, bo y, tu będą też pewnego rodzaju mm, sprawy domykane na materii. Czyli to, mm, co mm, zrobią rządzący na przykład, będzie to już, y, tu będą pewne rzeczy naprawdę się mocno jakby y, realizować. I teraz tak. Po pierwsze, wygra tutaj ten, kto ma najsilniejszy mental. Mental, czyli ogólnie rzecz biorąc możemy to tak uznać, że kto zdobył jakąś tam, powiedzmy, władzę w jakimś zakresie i za nim pójdą ludzie, którzy nic nie wymyślili ciekawego lub byli jakby spójni z tym, z tą myślą, to to wygra. Tak mniej więcej. Eee, w związku z czym zostały już jakby poważone pewne rzeczy na ziemi e, i do jakiegoś tam jeszcze, yy, powiedzmy trzy tygodnie wcześniej można było jeszcze się starać o pewne elementy takie, że będzie coś albo nie będzie. Teraz już na pewno wiadomo, że coś będzie. I tutaj y, skłonię się ku y, narodowi polskiemu. To, że my nie mamy już Polski, y, no to wiadomo, jest już od iluś tam lat. Generalnie. Y, może niektórzy nawet nie wiedzieli, ale teraz już na pewno to się jakby okaże. Y, no Polska y, zasadniczo y, w pewnym momencie zostanie rzeczywiście tutaj e, ogłoszona, tak jakby było, będzie zwolnienie prawdopodobnie rządu i przyjdzie tak jakby ktoś ym, z U S A i będzie po prostu nami zarządzał, mniej więcej tak. Chodzi o to, żeby pozwalniać tych wszystkich jakby, ym, którzy ym, od... Z jednej strony jest to tak, że yy, nie może, większość jakby ym, Już nawet w Europie nie może patrzeć na to, co oni robią. Już pomijając wszystko, tutaj można sądzić o jakichś dziwnych e, konotacjach, e, z jakimiś tam, e, powiedzmy, że to są jakieś wpływy i tak dalej, że ci ludzie są jakimiś tam, no nie wiem, niebezpiecznymi ludźmi. Oni tak naprawdę, naprawdę robią bardzo, bardzo źle. I już, już to też jest zauważane jakby na, nawet przez inne narody i to po prostu się w pewnym momencie zakończy, bo oni naprawdę bardzo źle skończą. W związku z czym też może być to tak, że w pewnym momencie zostaniemy zaskoczeni tym, że oni zostaną zwolnieni i przyjdzie ktoś, kto będzie nami zarządzał, czyli tą grupą ludzi, która jeszcze mieszka na tym jakby terenie. Państwo tak zwane polskie nie istnieje. Ci, którzy tutaj zostaną, są jakby w kor- pod korporacyjnym jakby zarządzaniem, czyli jesteśmy w firmie i generalnie tutaj będziemy rozwijać jakby małe enklawy społeczności. One będą też pewnym rodzajem wyjścia w ogóle jakby z narodów, czyli państwa jakby zanikną w pewnym momencie. To będzie okres bardzo no, szeroki i długi, bo tutaj jakby to nie będzie w ciągu roku, tylko przez następne naście lat. Europa będzie starać się, będzie się jakby mieszać z tymi jakby grupami. Te grupy będą jakby tworzyć jakieś społeczności, to będą też właśnie te podprzestrzenne trochę grupy, które będą jakby, tutaj będzie najwięcej jakby największą taką wibracyjną energią będą też dysponować i też tu będzie możliwość jakby życia w pewnym sensie wo-, od wolności, to będzie jakby zależało od suwerenności, czyli sczytywanie tego, e, tej całej matrycy e, również będzie istotne e, i też nie będzie to tak jakby dotykać tego matrixa, e, który będzie się tworzył, ten piątowymiarowy, on będzie też jakby współgrał z tymi właśnie enklawami. To tak mniej więcej będzie wyglądało. A więc cała jakby na przykład Europa będzie też jakby no, wykasowana z tych państw. One będą tam jakby pewnego rodzaju krajami, e, czyli odrębnymi jakimiś tam, będą jakieś tam zachowane jeszcze e, elementy powiedzmy etniczne, czy tam jakiejś tradycji, czy cokolwiek takiego. E, Z tym, że tutaj Rosja będzie bardzo mocno oddzielona od reszty, to będzie w ogóle zupełnie inny egregor. E, no i reszta będzie jakby tak funkcjonować przepływowo czasami. Reszta będzie po prostu, jeżeli zostanie w systemie, to będzie po prostu tam coraz gorzej. Naprawdę będzie to mocno jakby oddzielone, rozdzielone.
No i e, tutaj tak, co do Polski, to mogę powiedzieć, że e, w ogóle cała sytuacja, żeby nie ruszyć tą energią polską, bo tutaj były takie pogłoski, że w Polsce się obudzą, że my jesteśmy narodem wybranym, że iskra pójdzie z Polski, jakieś takie rzeczy. Oczywiście wszyscy w to już wierzyli i nic tutaj się nie stało. Iskra poszła, y, mamy dość dużą ezoteryczną y, kurwa zadymę z tego powodu y, i y, niestety y, może i pożar.
Ale
Więc ja nie wiem, y, czy to będzie super, czy nie super. Będziemy wszyscy zbierać ewentualnie tego typu y, potem y, jakąś tam energię. I tutaj nawiążę od razu do energii Jana Pawła drugiego. Znowu się pojawia. W momencie, w którym był papieżem, jakby narzucił bardzo dużo klątw na tą ziemię i na ludzi. Informacja dla wszystkich wierzących w tak zwane, ja nie mówię w Kościół, Kościół, który tutaj jakby wziął bardzo dużą rolę w, w tym, żeby tutaj wypromować tą energetykę właśnie Jana Pawła drugiego. I też dwie energie sumeryjskie, czyli Horusa i Izydę, czyli Chrystusa i Maryję. Jeżeli ktoś wierzy w Maryjki i tym podobne rzeczy, no to wierzy w Izydę. To będzie dużo bardziej jakby energetycznie, lepiej wierzyć jest w energię o może Chrystusa niż w Izydę. O może tak. Tutaj jakoś tak to jest dziwnie to zrobione.
a nasze państwo zostało chyba zaślubione temu i
Tak, zostało zaślubione. Zostaliśmy po prostu tutaj odcięci od tej energii, tak jakby e, wyzwolenia e, właśnie wtedy. Co też nikt tego jakby specjalnie nie przewidział e, lub nie zobaczył wtedy. W tej chwili to jakoś wychodzi. Ja zaznaczam, że ja mówię to od siebie, to nie są przepowiednie, tylko tak jakby analiza lub spływ tego, co teraz się jakby e, mi e, wczytało. Nie jest to um, czytanie jasnowidza na y, następne lata. Nie bawię się tutaj w pana Jaskowskiego, który też dołożył się niestety do energii negatywnej. I teraz tutaj wytłumaczę, na czym polega potencjał energii myśli i też y, tego, że jeżeli ktoś tworzy, i też mówiłam to przez wiele miesięcy, że jeżeli tworzysz daną wizję i ktoś w to uwierzy, to potem tak mamy. Czyli y, Jak się dołoży większa ilość do tego, to potem prze, y, energia zostaje przerobiona na ten temat.
A niestety pan Jackowski ma bardzo duży odbiór, bardzo dużo ludzi, wielu ludzi go ogląda z różnych klimatów, niekoniecznie nawet ezoterycznych, ale też z ezoterycznych i też takich troszkę wyż, wyżej wibracyjnych ludzi, i którzy mają potencjał tworzenia. I jeżeli tak duża liczba ludzi ogląda to i zaczyna w to wierzyć, zaczynają to kreować, a on od lat tendencyjnie powtarza ciągle negatywne rzeczy. Różnie, tendencyjnie, do przodu, ciągle to samo. Wojna, będzie źle, będzie go... To już trwa przynajmniej od dziesięciu lat. Od dziesięciu lat już był znany na YouTubie.
Bardzo dużo.
Ja pamiętam, już go wtedy oglądałem.
I to będą niestety konsekwencje również dla tej istoty. Ja ostrzegam naprawdę.
To, że, to, że on mówi takim dobrotliwym głosem i tak, że on chce dobrze i tak, to nie zmienia faktu, że robiąc te rzeczy pracuje dla ciemnych sił, bo tworzy bardzo dużo negatywnych rzeczy tym, prawda? Chyba jest to jasne.
Jeżeli się nie może,
Po owocach ich poznacie. No to macie, no.
no, no to macie właśnie. Więc y, taka jest sytuacja tutaj mniej więcej.
No.
Czyli my żyjemy generalnie tutaj w kraju tak zwanym katolickim kraju, czyli tej, tej enklawie. My osobiście tutaj mamy w ogóle mnóstwo y, bogobojnych, wierzących w Maryjki ludzi wokoło siebie, co jest po prostu też ten, y, to też jakby do nas jakby w pewnym sensie dochodzi tak, że, że przeprowadziliśmy się z miasta, w którym było mnóstwo kościołów, ale było mnóstwo wolności, a tutaj po prostu nie ma nic, oprócz tej jednej jakby energii, więc to jest też bardzo mocno namacalne. Uwaga na Podkarpacie, Małopolskę, te tereny tak zwane, no powiedzmy tutaj, gdzie my mieszkamy. Tu się znajduje strasznie ciężka energia. Ci ludzie będą bardzo mocno płacić za to, że ym, w taki sposób żyją. To jest też coś takiego. E, kiedyś właśnie tam w komentarzach jedna osoba, e, nie wiem czy to pan czy pani, mówiła, że właśnie tutaj ta energia jest jakaś taka dość ciemna, że tam tylko od Bieszczad bije ta energia taka, no bo ludzie przyjeżdżają, jakby wymieniają tą energię. Ja tego nie widziałam, ale już w tej chwili wiem chyba, o co chodzi. O ile jest tutaj pięknie i w ogóle, to energia rzeczywiście ludzi, która zanieczyszczone są te tereny bardzo. To też jakby też stare pasmo górskie niedaleko i w ogóle te bardzo takie historyczne rzeczy yy, je, są bardzo istotne. Natomiast yy, Te tereny będą też bardzo mocno płacić ci ludzie, którzy będą jakby, to też jakby będzie znikać przez dziesiątki lat, czy ewentualnie natychmiast, też taka jest możliwość.
Te, te tereny są w ogóle piętnowane, tak jakby za karę, za to, co ci ludzie trochę reprezentują sobą. Tutaj w ogóle nawet ekonomicznie jest, pomimo tego, że tu jest gorzej, ludzie nie mają kasy, to wszystko jest drożej. Paliwo jest droższe, inne rzeczy, materiały budowlane są droższe i tak dalej.
No dlatego, że trzeba ich po prostu chociażby w jakiś taki sposób ukarać. Jest to po prostu y, strasznie ciężka energia, y, także też jakby do wyczyszczenia cały czas to idzie. To jest niesamowity po prostu potencjał negatywnej energii. W ogóle wrócę do Polski teraz. Polska jako w ogóle y, ludzie tutaj nie zdali żadnego egzaminu. Mnie y, jeszcze jak myśmy zaczęli nagrywać, mówię tutaj, y, że Słowianie, że Ariowie, że coś tam i tak dalej. Wszyscy tutaj się cieszyli, śpiewali te y, wspaniałe pieśni, y, y, odrodzenie, bla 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 i w ogóle. Tak naprawdę jesteśmy mocno wymieszanym y, genetycznie na, narodem, który ma no, wymieszaną krew po prostu strasznie w ogóle. Przez ym, też y, no, dużo jakby emigracji, tak? No, ludzie wyjeżdżają, znajdują sobie partnerów i tak dalej. Cze- w ogóle większość ludzi jakby zarabia też za granicą, więc oni tutaj tylko przyjeżdżają na chwilę. Ten y, pierwiastek jakby polski nie ma szansy jakby się obronić. Tutaj też nie ma co jakby em, walczyć o tą polskość, chociaż może niektórzy się jakby oburzą. My nie jesteśmy też istotami tylko Polakami, ani nawet ludźmi, tylko jesteśmy istotami naprawdę wielowymiarowymi. Ja tutaj będę cały czas jakby do tego y, zmierzać. Oczywiście w tym momencie jesteśmy w Polsce, y, jesteśmy ludźmi i tak dalej. To, to jest też ważne, ale pamiętajmy o tym, że to też w mm, piątym wymiarze nie będzie tak istotne też państwo. Te wszystkie elementy rozpadu państwa, co tutaj mówię na przykład z pozycji takiej, że jedna energia doprowadziła na przykład do czegoś tam, żeby uwięzić jakichś ludzi. To też wszystko ma swoje jakby podstawy i znaczenie. Yy, osobiście może mi się to nie podobać, a, aczkolwiek pewne elementy jakby przejścia dalej są wykonywane nadal. Yy, w momencie, w którym jesteśmy w tej chwili, yy, jest to dość mocny też, yy, będzie taka e, taki element wyrzutu. Będziemy lecieć, będzie nam niedobrze, będzie to po prostu e, no, coś takiego jak trochę na wesołym miasteczku, że za szybko to wszystko się dzieje, e, ale będziemy przyczepieni trochę jak na karuzeli, czyli nie wylecimy za bardzo, ale się kręcimy w kółko. Jeszcze. E, I to będzie trochę tak jakby, że ten potencjał się wzniesie, że parę rzeczy nam po prostu się jakby wstrząśnie nami, że trochę będzie fajnie, ale tak naprawdę siądziemy i będzie nam się kręcić w głowie. Tak trochę to będzie wyglądało. Do momentu, kiedy się nie przesiądziemy do kolejki, kolejki górskiej. A to będzie następny etap dopiero. Na razie to wesołe miasteczko tu się będzie <laughs> chyba przez ten sen, który miałam ostatnio, <laughs> to taka analogia. No i tutaj jakby z Polski to będzie jakby ten, te elementy będą najważniejsze, także tutaj ja bym tutaj nie gloryfikowała Polaków, żadnej iskry. Ta iskra już wyszła, ona, mówię, wyszła jakby w zupełnie innym,
Wyszła i się spaliła chyba.
i się spaliła i generalnie zrobiła parę takich nie, nieciekawych rzeczy. To akurat jestem pewna co do tego i naprawdę tu się nie ma jakby z czego cieszyć. Aczkolwiek jest to bardzo podstępny plan, gdyż wierzy w to po prostu połowa, <laughs> nawet, nawet nie połowa, praktycznie wierzy dziewięćdziesiąt procent tej społeczności, którą jest jakby w, w, w Polsce. Jesteście po prostu w dupie. To tak mówię jakby do tych właśnie wierzących.
Mhm.
Także będzie po prostu to mocno. Trzeba patrzeć na, na wszystko dookoła i wszystko zostało, w, jak wchodziliśmy w dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dziewiętnasty rok, zostało przejęte przez energie satanistyczne. I mamy bardzo tutaj też ciekawy rok, bo to jest rok inteligentnego, metalowego szczura i on nie ma tutaj absolutnie żadnych, żadnej litości. To też trzeba pamiętać o tym. Nie bez powodu też jest ten rok tak nazwany.
Tutaj jeszcze to miałem zapisane, jak Polska straci suwerenność, to też, to też zostanie jej odpuszczone wiele rzeczy, czyli na przykład jakieś przymusowe szczepionki i tak dalej, bo już nie będzie jakby sensu ciemiężyć, bo już będzie jakby to o, odrę-, kolejny stan, <laughs> na przykład U S A.
Tak, no i po... Znaczy, to tak jakby mi się tutaj, jeżeli mogę mówić o tak zwanym połączeniu się z Trumpem w sensie energetyki, to rzeczywiście miałam taki odbiór, że to będzie najlepszy jakby pomysł dla nas, ponieważ my tutaj naprawdę nie mamy ani z czym rozmawiać, czyli z rządem, który jest po prostu durny i w ogóle nie ma z kim tam rozmawiać. I rzeczywiście jakby stracenie tej suwerenności i przejście to będzie tylko etap właśnie, żeby poniekąd rozproszyć tą...
Znaczy stracić suwerenność to już, już w ogóle nie ma suwerenności praktycznie, a, ale to takie całkowite stracenie jej w ten lub inny sposób.
No tak. W związku z czym, jeżeli byśmy przeszli jako stan następny Stanów Zjednoczonych pod ich jurysdykcję, będziemy jakby... Ta, to są moje te informacje, które otrzymam.
Co, co, co na ten moment jest dosyć dziwne.
Będziemy bardziej... Czemu?
No bo w jaki sposób miałoby to się stać?
Normalnie.
No dobrze, zobaczymy.
Bez wojny, bez niczego, po prostu jesteś obywatelem Stanów Zjednoczonych poniekąd. Nie chciałbyś? No co? Bez wizy, bez niczego. No jeszcze żeby tutaj Los Angeles było, w Polsce by było spoko, nie? <laughs>
Miasto Aniołów.
A miasto aniołów, no. No i e, że to po prostu w jakiś tam sposób e, uchroni teoretycznie ten naród lub ci, co się po, opowiedzą po e, swojej stronie. Będzie to bardzo też istotnym elementem, bo jeżeli e, naprawdę jesteś w stanie mm, suwerenności, to ty wszędzie jakby się też y, obronisz tą, tą swoją suwerennością. Ja ostatnio byłam, y, miałam okazję być w, w normalnym mieście, nie w tym rejonie, w dużym mieście i byłam też w paru instytucjach i też chodziłam bez maseczki i też byłam w stanie e, zareprezentować to, co ewentualnie sobą e, reprezentuję w środku bardziej. I się okazało, że można. W związku z czym e, to naprawdę jest do zrobienia. I tutaj bez żadnych jakby wypisywań się z kościoła, przy rozmowach jakby takich bardziej administracyjnych, sądowych, też się da to po prostu zrobić. I to też wydaje mi się, że to zależy, kto jaką energią emanuje, będzie miał po prostu taką, taki odbiór i taką zmianę rzeczywistości. Więc należy to próbować robić, a nie marudzić, że może się coś tam zdarzy. Po prostu yy, przymusowe szczepienia, yy, po prostu ty nie przyjmuj tego w ogóle do wiadomości. To też jest kwestia tego, że yy, można po prostu to jakby zlikwidować nawet samą myślą, czyli mental, jak masz du- duży, wystarczająco yy, ten potencjał jest uaktywniony właśnie w stronę tego, że ty jesteś pewien czegoś, yy, czyli kreacji, to jesteś w stanie się też przyłączyć z innymi lub nawet sam wyemanować coś, że zaczynasz jakby przyciągać takie, a nie inne e, e, Taki świat, czy, czy taką, y, taką wibracją też możesz dużo zmienić. Czyli pamiętaj, że mental wygrywa. Oczywiście na tych warunkach, w których my jesteśmy, czyli jakby kontrolerzy też czasoprzestrzeni mają bardzo dużo do gadania. I oni też jakby yy, no, weryfikują to, co na przykład na danej planecie się znajduje. My jesteśmy cały czas jeszcze w tym, tej enklawie zamkniętej, no, stąd nas nikt nie wypuści za cholerę. Nie ma takiej w ogóle możliwości do momentu, kiedy się nie przewali jakby ten element i tutaj jakby yy, ta trzecia gęstość nie zostanie utopiona. To będzie normalnie potop. To jest też informacja, powtarzam ją jakiś tam czas ją powtarzałam, czyli potop nastąpi. Koronawirus również jest e, potopem, czyli e, wzbierała woda, ona wzbiera, wzbiera, wzbiera. Cały czas jeszcze mogliśmy tu chodzić. Yy, najpierw była do, tam do kostek, potem do kolan. Yy, też ludzie dostali, powiedzmy, ubierajcie te maseczki, to was ochroni, czyli dostali jakieś tam małe deseczki. Na małej deseczce nie przetrwasz. Absolutnie tego. Ponieważ poziom wody się podniesie, no powiedzmy będzie miał pięćdziesiąt metrów i to będzie bardzo długo trwało. Więc musisz mieć statek. A statkiem jest mental, czyli to, co ty wytworzysz. Czyli musisz zaakceptować potop i jednocześnie się uratować na tym statku, e, który też jakby mm, będzie dryfował do momentu opadnięcia jakby tej całej e, wody. I wtedy zostaniemy na bank, no w takim sensie uwolnieni jakby z tego pułapu <laughs> zamkniętego, że tak powiem, to można tak uznać. Aczkolwiek potop nastąpi, yy, wszyscy zostaniemy, my jesteśmy wszyscy już zarażeni tym, yy, tym całym wirusem. To jest oczywiste, bo jesteśmy w, yy, po prostu yy, no, zamknięci w jednej przestrzeni. Jest niemożliwością, żeby, yy, żebyśmy nie byli yy, zarażeni, na, nie należy się tego bać. Yy, nakręciliśmy na ten temat również. Jest to normalny stan, który też ma pomóc jakby w przejściu na piątą gęstość. Tak też uważam. To jest oczywiste, bo on by się nie pojawił. O ile e, też e, ja nie wymyślałam w styczniu, nie, nie posługiwałam się wizjonerstwem takim ogólnym, żeby wymyślić, żeby, że będzie coś takiego. Na pewno było to w potencjale i to też zależało od yy, tego, jak to po, po prostu ta energia e, Ogólna poprowadzi do jakiegoś tam rozwiązania. No i potem się okazało, że ten koronawirus był oczywiście na funtach, gdzieś tam coś tam, także on był zapowiadany, przepowiadany, w związku z czym nie jest to oczywiście, ludzie podkrywali jakieś COVID dziewiętnaście na jakichś tam płytkach telefonów, czy tam gdzieś tam, gdzieś tam. W każdym razie chodzi o to, że tutaj wszystko idzie też zgodnie z planem. Zatopienie tego będzie na pewno e, wkrótce, czyli ci, co noszą maseczki, będą, by, no będą po prostu jakby tą trzecią gęstością zatopioną. Tutaj też nastąpi jakby pewnego rodzaju czyszczenie, co będzie bardzo fajne i będzie oddzielenie jedno od drugiego.
Tak, jeszcze dodaj, że, <clears throat> że im wyżej ktoś energetycznie, tym łatwiej sobie poradzi z tym.
Tak, to jest oczywiste, im ktoś ma jakby wyższe te wibracje, będzie to po prostu dla niego wręcz niezauważalne. Teraz te jakby ci, co byli zarażeni, znaczy myśmy wszyscy byli zarażeni, tylko wchodzimy teraz w drugą fazę, ona będzie jakby najgorsza też, nie będzie taka mniej objawowa, bo jest, chociaż pamiętajmy na jedną rzecz, na aktywność słońca i ono się jakby w pewnych momentach jakby uaktywnia i wtedy jest wzrost aktywności tego wirusa i wtedy mogą się pojawić różne objawy i wtedy jest na przykład gorzej i to, i, no i to gorzej będzie na przykład naprawdę bardzo jakoś tam mocno widoczne.